Siemano, dziś znowu ja i dziś będziemy nagrywać takie coś i mogę, o, chyba znacie takie mm, gry kropka i o. I dziś będziemy sobie grać. I w ogóle nie wiem, czy... Yy, dobra, będziemy grać z tym czymś chyba, bo ja nie wiem, tutaj nie pamiętam jak się... Yy, ja chcę sobie powiększyć ekran, ja już chyba w to kiedyś grałem, co nie? Mm. Mm, ja już w to kiedyś grałem, tylko yy, nie pokazywałem jakby, znaczy jakby ja tego nie nagrywałem. I mam takie pytanko. Jak tutaj się powiększa ekran? Dobra, trudno mi nie wiem grać tak. Yy, dobra. Yy, dobra, bo jest... Jezu, jak ja dawno w to nie grałem. Ej, dobra, na razie jestem królem? Nie wiem. O, w końcu jestem trochę większy. Uuu. Ty, Jezu, ale wiecie, jakie tutaj jest trochę takie ciężkie sterowanie. Błagam, dajcie mi coś jeszcze. A zjemy cię! No, gościu. No nie uciekaj! No, jak ja nie cierpię tych mniejszych typów, bo oni cały czas uciekają! Zostawcie mnie. O, jest. Ja chcę jeszcze. Ja chcę jeszcze. Mogę sobie zjeść takie coś? Ty, no gościu mi zabrał, a ja chciałem właśnie takie coś sobie zjeść. Ty, ja lecę na te drzewa. Uuu, ale... O, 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 o. O, jemy sobie. Uuu, ale zobaczcie, o jen. Ja na pewno nie będę pierwszy.
A zostaw! No i... A, świetnie, jestem ostatni, co nie? Teraz zagramy sobie na tej mapie, dobra, bo tutaj jest dużo samochodów. Yy, I play. Tutaj jest dużo samochodów i one są nawet małe i będziemy mogli je sobie zjeść. Yy, przecież... Among Us. O nie, tutaj jest... O, o, przez chwilę byłem królem, ale teraz już... O! A co ja takiego zjadłem, że się stałem taki? U, u. Okej, zjadamy sobie dosyć dużo. Hmm. O, jestem na trzecim miejscu, chociaż na podium. Ale wiemy, że i tak ja jest. No, już nie jestem na podium. O, samochodzik. Cześć. Cześć, człowieniu. E, tam. No, jeszcze widać. No przecież ja chcę zjeść sobie ten płocik. O, jeszcze nikt nie trafił na taką dobrą. O, miam, miam. O. I w ogóle tutaj też są ludzie. O, to dawaj mi tego człowieczka. Give me. Ale wszystko tutaj jest takie dobre. A, nie, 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 nie. O nie, znowu będę ostatni. Świetnie. Nie, jestem piąty. A to bardzo dziwne. A ja tylko takie. Ja chcę mieć żółte. A dobra, będę mieć zielone. Yy, aha, dobra, skiny. Dobra, już mamy, już mamy. A to teraz sobie dajemy to i play. W dawno takie rzeczy nie grałem. O Jezu, bo już za chwilę będziemy musieli kończyć.
A gdzie my jesteśmy? Skipa. Nie. Jak jest się maluchem, to tak się zasuwa. O, zjemy sobie lampę. No czemu to tak głupio działa? O, w końcu. O, no i to się już nazywa. Czemu ja tutaj wszystkie drzewa przewracam, a, a ja ich w ogóle nie jem? Mm, dobra, tutaj. Mm, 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 Jestem na drugim miejscu. O, jestem na pierwszym, ale świetnie. Po prostu. O nie, bo zaraz stracę te pierwsze miejsce, jak nie będę w końcu nic jadł. A ja też muszę zjeść was. Hmm. Wy musicie być pyszni bardzo. Uuu. Uuu. Dobra, to już dziś na koniec i chyba zrobimy jeszcze taką jedną serię za chwilę. Więc pa, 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 pa.